Nominalnie, może formalnie Szwedów, którzy faktycznie byli bardzo zdrowi. W Niemczech mamy wyrażenie Sozialbetrug. To jest oszustwo socjalne. Zauważono, i to jest temat dla etyków, nie tylko dla ekonomistów, że jeżeli się tworzy bodźce, które skłaniają ludzi do tego, żeby wyłudzać, to ludzie, znajdzie się zawsze odpowiedni odsetek ludzi, którzy wyłudzają. Wszędzie, to niezależnie od kultury. A po pewnym czasie następuje erozja norm moralnych czy wewnętrznych, to znaczy to, co uchodziło przedtem za oszustwo, staje się normą. To na to wskazał wybitny ekonomista szwedzki Assar Lindbeck. Mamy takie od bodźce, potem normy. A normy wzmacniają, bo sankcjonują zachowania, które kiedyś traktowane były jako patologiczne. Mamy do czynienia potem z, z odsetkiem ludzi, którzy żyją z niepracy. To jest z rozrośniętego państwa socjalnego. Czyli w sumie, jeżeli wydatki rosną w relacji do P K B i osiągają wysokie rozmiary, to mamy jeden mechanizm, zmniejsza się ilość pracy, podaż pracy. Po drugie, zmniejszają się oszczędności. W porównaniu z sytuacją, gdyby te transfery socjalne były mniejsze. Też jest bogata literatura empiryczna, bo jednym z motywów oszczędzania no, jest obawa, co będzie, jeżeli będzie starszy, chory i tak dalej, wtedy się zabezpieczam. Jeżeli ludzie są przekonani, że ktoś za nich za, zabezpieczy, ich zabezpieczy, to mniej oszczędzają. To jest motyw przezornościowy. I poprzez te dwa mechanizmy, to nie są jedyne, rozdęte transfery socjalne odpowiadające za duże rozmiary wydatków budżetowych ogółem osłabiają wzrost gospodarczy. Przy czym dodam, że oszczędności są tu bardzo ważne. Jeżeli mamy mniejsze oszczędności prywatne, to mamy wtedy zwykle mniejsze inwestycje, a inwestycje są bardzo ważne ze względu na to, że wiele innowacji nie wprowadzi się bez inwestycji. Są potrzebne są nowe, nowe urządzenia. Teraz, nawet jeżeli mielibyśmy bogatego wujka, który nam finansował te transfery socjalne, to i tak one są niebezpieczne. Wyobraźmy sobie, że te duże transfery, wydatki są finansowane przez innych, nie przez podatki. I także jest niebezpieczne. Największą bodaj szkodę, jaką można zrobić ludziom, jest próba poddać ich patologicznym bodźcom. I takie są przykłady empiryczne. Niemcy po zjednoczeniu. Z zachodu przyszedł bardzo kosztowny system socjalny, który zrujnował bodźce do pracy. To były bardzo, można było dostać niewiele mniej w zasiłku niż w pracy. Kraje arabskie, kraje, które, gdzie mamy dużo bogactw naturalnych, dominujące gospodarstwo, to jest odpowiednik bogatego wujka. No mamy te, te pieniądze z ziemi, tak? Wielkie problemy z pracą. Importują cudzoziemców. I zastanawiają się, co zrobić, żeby natives, tubylcy w ogóle chcieli pracować.
Ale czyli podkreślam, że nawet gdyby rozdęte wydatki socjalne były finansowane przez innych, to i tak byłyby problemem, bo niszczą bodźce do pracy i niszczą etykę pracy. Ale zwykle jest tak, że nie bogaty wujek, tylko podatki są potrzebne. Bo wtedy mamy dodatkowy hamulec systematycznego wzrostu gospodarczego, a mianowicie zwiększające się podatki w miarę zwiększania się dodatków. I wreszcie trzeci, jeżeli z jakichś powodów wydatki rosną, a podwyższanie podatków jest mniej popularne niż podwyższanie wydatków, jest wiele ludzi, którzy myślą, można zwiększać wydatki i obniżać podatki, no to mamy dług publiczny, który się kumuluje aż do w skrajnym przypadku scenariusza greckiego. Grecy, proszę Państwa, wybierali sobie systematycznie świętych Mikołajów, bo to była demokracja. I w tej demokracji doprowadzili się do kryzysów. W związku z tym widać, jak jest bardzo ważne, żeby była przeciwwaga różnych pustych obietnic. Ok, więc mamy ten jeden kierunek. Drugi kierunek to jest w jaki sposób, jakie, jest, jakie są zależności pomiędzy stanem finansów publicznych a kryzysem, czyli załamaniem gospodarczym. Proszę Państwa, mamy dwa przypadki kryzysów finansowych. Kryzys finansowy to jest coś takiego, że nagle się okazuje, że nie sposób sfinansować. Że rynki finansowe, które normalnie dostarczały pieniędzy, się buntują. Spe- czasami o nich mówi się spekulanci. Otóż po pierwsze, pierwszą przyczyną jest systematyczne zwiększanie wydatków bezpublicznych. To jest scenariusz grecki i wielu innych krajów. Drugi przy, przypadek to jest taki, że kryzys fiskalny, czyli budżetowy, jest efektem ubocznym innego kryzysu, mianowicie kryzysu finansowego. To znaczy w sektorze finansowym i albowiem z doświadczenia wiadomo, że kryzys finansowy prowadzi do, głęboko, do mniej, płytszej lub głębszej recesji. Recesja wywołuje wzrost luki budżetowej i to jest przyczyna, na przykład główna przyczyna, dla której w Hiszpanii jest ogromny problem budżetowy. Dlaczego w Irlandii jest ogromny problem? On nie z powodu system nadmiernego, systematycznego wzrostu wydatków budżetowych, nie jest to główny powód, a to, że dopuszczono do kryzysu finansowego. Zostawię, zostawię na, to na boku pytanie, z czego biorą się kryzysy finansowe. Chcę powiedzieć, że one nie biorą się z wolnego rynku. Empirycznie rzecz biorąc, kryzysy finansowe nie są dziełem wolnego rynku, ale do tego wrócę. To wbrew temu, co się potocznie sądzi. Teraz na koniec, no, no jak to wygląda sytuacja Polski na tle tych ogólnych zależności. I tu Państwu chciałem przedstawić trochę danych. Mam nadzieję, że do nich dojdę, a jak nie, to może mi ktoś pomoże. Może tak. Może teraz dojdziemy. Teraz Państwu chciałem przedstawić serię danych.
Prezentacji. Tak. Więc najpierw zacznijmy od najważniejszego wskaźnika, to są wydatki budżetowe P K B. Bardzo często spotykamy się tu z bałamutnymi wyjaśnieniami, że nasze wydatki budżetowe nie są wysokie w porównaniu na przykład z Szwecją. To jest porównywanie jabłek i pomarańcz. To jest typowy błąd logiczny, czy może metodologiczny, dlatego że trzeba porównywać Polskę obecną pod względem relacji wydatków budżetowych do P K B ze Szwecją, wtedy, kiedy Szwecja była na podobnym poziomie rozwoju. Wtedy okazuje się, że Szwecja miała o wiele niższe wydatki budżetowe niż my teraz. Dotyczy to ogromnej większości krajów Zachodu, więc w zestawieniu pewną normą Polska ma tutaj, widzicie Państwo, wysokie wydatki budżetowe w relacji do P K B, głównie ze względu na wydatki socjalne, bo przecież nie wydajemy za dużo na autostrady. Dlaczego wydatki socjalne? Bo jak do tej pory wybierano zbyt często świętych Mikołajów. W demokracji nie ma moralnej podstawy, żeby zwalać na rządzących. Bo skądś oni się biorą. E, mogę powiedzieć tylko tyle. Nie znam kraju, który mając takie obciążenia fiskalne byłby tygrysem gospodarczym. To znaczy systematycznie przez wiele lat się rozwijał. Polska byłaby tutaj, może byłaby podwójnym cudem. Z takimi obciążeniami to jest, gdyby się zdarzył cud gospodarczy w Polsce, to byłby podwójny cud. Wiele osób, to poniekąd słusznie jest pod wrażeniem Chin, które od czasów upadku maoizmu rozwijają się w takim samym tempie jak niegdyś Japonia komercyjna, czyli osiem do dziewięciu procent corocznie. Główna, główny powód to to, że odchodzą od socjalizmu, chociaż partia, która rządzi, nazywa się komunistyczna. W ramach tego odchodzenia w Chinach bardzo wyraźnie spada relacja wydatków budżetowych, w tym socjalnych, do P K B i ogromnie rosną oszczędności. To jest od, od końca lat siedemdziesiątych. One są gigantyczne. To jest czterdzieści parę procent P K B. U nas nawiasem jest dwadzieścia procent. Znaczy za to finansują te gigantyczne inwestycje, włącznie z tym, że mają nowocześniejsze pociągi niż ktokolwiek na świecie. Najprawdopodobniej, gdyby nie było tej redukcji państwa socjalnego, nie byłoby takich oszczędności, nie byłoby takich inwestycji. Ja, nie, ja, ja tu nie wygłaszam pochwały Chin, bo tam jest wiele nieprzyjemnych zjawisk, wskazuję tylko na pewne zależności, prawda? Zwłaszcza te, które są słabo postrzegane. Więc mamy wysokie wydatki budżetowe w relacji do P K B, które są problemem rozwoju. I teraz wśród tych wydatków na szczęście można znaleźć takie, które hamują rozwój, a w związku z tym ich redukcja by przyspieszyła rozwój.
Czyli to jest pewna, pewien mechanizm. Jeżeli ktoś ma wydatki dziesięć procent P K B, to nie ma takiego, takiej dźwigni. Jak ktoś ma czterdzieści parę, to ma. Jakie wydatki są antyrozwojowe? No wszystkie takie, które ograniczają podaż pracy i podaż oszczędności. Więc trzeba, jeżeli chce się przyspieszyć rozwój, to trzeba zabrać się za te wydatki. Przy czym to nie oznacza, wbrew temu, co się często mówi, cięć. To są reformy. Najważniejszą bodaj reformą to jest wydłużanie wieku emerytalnego. To jest reforma prorozwojowa, bo ona zwiększa podaż pracy. Możemy przejść do tego w dyskusji. I jednocześnie nie zmniejsza wydatków. Bo ludzie pracując wypracowują dochód. Czyli win-win. Prawie wszystkie kraje Europy wydłużają wiek emerytalny, zgrzytając zębami czasami. Niektóre robią bez zgrzytania. My dokonaliśmy ważnego kroku i to trzeba zapisać na dobro obecnego rządu, a mianowicie zasadnicze ograniczenie przywilejów emerytalnych do przejścia na wcześniejszą emeryturę. To nam podwyższa przeciętny wiek emerytalny, ale to nie wystarczy. To znaczy, jeżeli chcemy szukać takich reform, które by przyspieszały wzrost, ograniczając ten problem, to właśnie jest to. Ale są inne także. No, proszę Państwa, no, trzeba popatrzeć na wydatki socjalne nie z punktu widzenia taniego sentymentalizmu, co jest produkowane. Politycy się prześcigają deklaracjami, kto ma w sercu po jakiej stronie, tak? Tylko z punktu widzenia poprawy warunków życia milionów ludzi, zwłaszcza biednych, i, te, i ograniczać, eliminować patologiczne bodźce. Tylko tą drogą jesteśmy w stanie na dłuższą metę ograniczać podatki. Jeżeli tego się nie zrobi ruchu po stronie wydatków, to te hasła różne, już nawet nie mówię trzy razy piętnaście, to są <laughs> skandaliczną mrzonką. Dalej. Teraz może y, tych rozwiązań jest więcej, ale na koniec, bo wiem, że przekroczyłem swój czas, ale to jeszcze pięć minut, jak na to wszystko nałożyć dyskusję o reformie emerytalnej. Przypomnę, że od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku mieliśmy system, w którym emerytury były finansowane z, z bieżących pseudoskładek w stu procentach, nazywanych w gruncie rzeczy z podatków emerytalnych. A system emerytalny był taki, że był słaby związek pomiędzy długością pracy a wysokością emerytur. Były liczne przywileje dla wcześniejszego przechodzenia na emeryturę i wiadomo było z obliczeń, że kontynuacja tego typu systemu musiałaby się wiązać albo z podwyższeniem podatków paraliżującym wzrost, albo z zaciąganiem coraz większego długu publicznego, też paraliżującego wzrost. Więc prędzej czy później trzeba było zrobić reformę. Reformę, którą rozpoczęto w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Po bezprecedensowej w Polsce dyskusji trwającej przez cztery lata. Ukształtowano tak, że ona ma dwie części. Jedna to jest reforma tego systemu zusowskiego.
Ona polega na tym, że świadczenia przyszłe, oparte na przyszłych skład, pseudoskładkach, są o wiele mocniej powiązane z długością pracy, co się odbija w umownych punktach nazywanych składkami, ale to nie są finansowe składki, na pseudoindywidualne, na pseudokontach w zusie. Ale jest taki związek, co powinno działać na rzecz, no przynajmniej skłaniania ludzi, żeby tak wcześnie nie przechodzili na emeryturę. I z tą reformą nikt poważnie nie dyskutuje. Ona jest odnotowana jako pozytywna. Cała dyskusja czy pseudodyskusja dotyczy drugiej części, a mianowicie budowy tak zwanego systemu kapitałowego, po angielsku funded system, w którym, do którego do tej pory trwa, trafia z dziewiętnastu procent siedem przecinek trzy procent płacy brutto. Ono trafia do jednostek czy rachunków nazywanych O F E i tam się to inwestuje. W zusie niczego się nie inwestuje. Tam się inwestuje. I teraz to, że tam się inwestuje, powoduje, że przyszłe wydatki z zusu będą musiały mogły być odpowiednio mniejsze. Znaczy my, to nie jest, to nie jest bezproduktywny wydatek, tylko mniejszy. To jest jedno. Po drugie, co wynika z y, korzyści możliwe z faktu, że się tam inwestuje owe składki z O F E, nie, nie polegają tylko na tym, że za trzydzieści lat będziemy mieli bardziej stabilną sytuację finansową. To są korzyści możliwe o wiele szybsze i są następujące. Po pierwsze, żeby te reformy robić, żeby móc kontynuować tę reformę budowy systemu kapitałowego, to oczywiście trzeba zrobić więcej prywatyzacji, trzeba ograniczać wydatki, które szkodzą rozwojowi. Jeżeli tego się nie robi, to tym samym się przyznaje, że takich reform prorozwojowych też się nie chce robić. Bo gdyby się chciało robić, to one powinny wystarczyć, żeby ograniczać deficyt jawny i budować filar kapitałowy. Czyli to trzeba widzieć w kontekście dawki reform. I wreszcie budowa systemu kapitałowego.